Mamy dzisiaj bardzo trudną sytuację budżetową i ona jest spowodowana głównie tym, żeście zadłużyli nasz kraj przez swoje rządy i my dzisiaj jesteśmy w procedurze nadmiernego deficytu. Proszę powiedzieć, w którym miejscu tego uzasadnienia pokazujecie państwo źródła finansowania? Komu mamy zabrać? Publicznym pieniądzem nie zarządza się w ten sposób, że się wpisuje w tabelki, a tabelka wszystko przyjmie, dlatego że źródła finansowania są podstawą każdego wydatku w, w budżecie państwa. Jeśli zaś mówicie państwo o zahamowaniu inflacji, proszę państwa, luty dwa tysiące dwudziesty trzeci, gigantyczna, ponad osiemnastoprocentowa inflacja. To nie jest tak, że jak inflacja spada, to spadają nam ceny. Te ceny były napompowane przez państwa ostatnie lata rządów. Rząd pana premiera Donalda Tuska wprowadza osłony, wprowadza bon energetyczny. I dlaczego jest to lepsze rozwiązanie niż to, co państwo proponujecie? Dlatego, że ono tak naprawdę jest dedykowane osobom najuboższym i tym, które rzeczywiście tego wsparcia potrzebują. Wasze pomysły tak naprawdę wspomagają wszystkich, i tych, którzy są najbogaci, i tych, którzy są najbiedniejsi. Dla przykładu, poseł nie zarabia ani najmniej, ani najwięcej. Ja się pytam posłów PiSu, czy wy potrzebujecie pomocy w zakupie żywności, czy nie stać was na to, żeby kupić żywność? Rolą nas jako parlamentarzystów jest również dbanie o dobro finansów publicznych, bo te finanse publiczne składają się z podatków wszystkich obywateli i obywatelek.